To jest bardzo duże pomieszczenie, bo ja sobie pomyślałem, że taki mostek kapitański to jest bardzo wąski, jest kilka urządzeń, a tu w zasadzie od samego początku do końca jest mnóstwo urządzeń. Można się pogubić, panie kapitanie.
No, myślę, że za pierwszym razem to tutaj dla ludzi, którzy tutaj goszczą, to może się to wydawać bardzo duże, ale można się przyzwyczaić do tej przestrzeni, nie jest to problemem.
Te trzy za nami najważniejsze monitory, to co to takiego jest?
To są repetytory mapy elektronicznej, a oprócz tego tutaj mamy dwa radary, z lewej strony i z prawej.
Ja zawsze myślałem, że aby prowadzić statek, to trzeba mocno kurczowo trzymać takie duże koło, a tutaj takiego koła nie ma.
No takie koło duże to mamy w restauracji <laughs> jako gadżet dla pasażerów, bo często się zastanawiają. Natomiast tutaj mamy taki mały wolancik i to jest wystarczające dla sternika.
Czyli takie, ta, taka, taka namiastka takiego małego, namiastka małego koła.
Taka namiastka, tak.
To dobrze się prowadzi? Jest to wygodne?
Tak, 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 bardzo dobrze. Zresztą za chwilę tutaj przyjdzie sternik manewrowy, który razem ze mną wyprowadzają prom w morze. To będziecie mogli Państwo go zapytać, jak się tym kręci.
Jakie trzeba mieć umiejętności, żeby takiego kolosa wyprowadzić w ogóle z portu?
No to wymaga trochę czasu. Ja tutaj się szkoliłem pół roku, sześć miesięcy. Trzeba było zdać egzamin na zwolnienie pilotowe w porcie Ystad, czyli teoretyczny i praktyczny, i teoretyczny w porcie Świnoujście. No a później już tak praktyka, praktyka, coraz lepiej, coraz lepiej, coraz szybciej.
Myślałem, że będzie tutaj dużo jakichś papierowych map, a te wszystkie mapy w zasadzie są w monitorach.
To znaczy tak, generalnie świat teraz przychodzi, że jest mapa elektroniczna i backup jest też elektroniczny, ponieważ u nas na naszej trasie nie potrzebujemy tylu map, więc głównym systemem są mapy elektroniczne, a backup mamy papierowe w szufladzie, które poprawiamy.
Czy ma pan kogoś po swojej prawej albo po lewej ręce, który pana jakoś wspiera?
Tak, tutaj po mojej prawej ręce jest mój starszy oficer, który wspiera mnie w manewrach i jest odpowiedzialny za załadunek i rozładunek promu.
Tak. Czyli rozumiem, że teraz przed wyjściem mamy wszystko załadowane, przygotowane do wyjścia.
Wszystko mamy załadowane, tak. Wystarczy teraz za pięć trzynasta, czyli o trzynastej odsumowujemy, dzwonimy do maszyny. Maszyna uruchamia wszystkie silniki. Po pięciu minutach mamy sterowanie, tutaj na ten pa- główny panel. Przejmujemy na skrzydło, no i się zaczynają manewry.
No to w takim razie za chwilę posłuchamy, jak te manewry na żywo będą wyglądały.
To dzwonimy, zamawiamy wszystko.
Polonia za pięć minut z dwójki, może z obrotem, czy będzie można.
Startujemy wszystko. Silniki zamówione. Przychodzę na lewe skrzydło i czekam na maszynę.
Czyli w zasadzie wszystko, wszystko już jest gotowe.
Wszystko już jest gotowe.
Czyli teraz pan idzie na lewą stronę.
Tak, i czekam, aż będziemy mieli sterowanie na mostku.
No to w takim razie powodzenia.
Dzięki.